Cześć, ja jestem Kinga i witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was film, który jest jednym z częściej wyświetlanych, czyli zakładam, że jest grupa osób, która czeka na kontynuację, a mam na myśli tutaj pytania tabu. Ostatnio na moim Instagramie wstawiłam naklejkę właśnie z możliwością zadawania mi pytań do tego filmu. Wiedzieliście, że będzie to film z tematami tabu, więc um, takie pytania głównie starałam się wybierać. I pierwsze pytanie, pierwszy temat, który e, mam według Was poruszyć, to właśnie moja pierwsza miesiączka. E, moja pierwsza miesiączka była jakoś, ojej, z sześć lat temu. E, było to w szóstej klasie podstawówki. Pamiętam, że po prostu zauważyłam, że leci ze mnie krew. E, wiedziałam, o co chodzi pewnie z lekcji biologii, ponieważ już na nie uczęszczałam. Raczej u mnie w rodzinie za bardzo nie rozmawiało się na takie tematy. Oczywiście jak powiedziałam mojej mamie, że mam pierwszą miesiączkę, to moja mama um, zakupiła mi podpaski, żeby właśnie, żebym do tej szkoły mogła e, mimo wszystko uczęszczać. Nie mam żadnej szalonej przygody z pierwszą miesiączką, po prostu ją dostałam w szkole, używałam papieru toaletowego, żeby jakoś tam ta krew mi nie przeciekła, a jak wróciłam do domu, to dostałam podpaski od mojej mamy i później już dalej do szkoły chodziłam. No, tak jak mówię, nie mam z tym związanej żadnej ciekawej historii. Nie wspominam tego najgorzej, po prostu było, minęło i um, nic <laughs> nadzwyczajnego się nie wydarzyło. Czy miałaś taką sytuację, że dostałaś okres w szkole, nie bałaś się, że będzie widać? Miałam nieraz taką sytuację, że dostałam okres w szkole i nadal jestem taką gapą, że nie biorę ze sobą kubeczka. Na ten moment e, używam właśnie kubeczka menstruacyjnego. Jest to bardziej ekologiczne, dla mnie wygodniejsze, dużo, dużo wygodniejsze niż podpaska czy nawet tampon, e, ponieważ w ogóle kubeczka nie czuję, mogę go dłużej nosić e, i jest dla mnie to mega wygoda. E, tak jak mówię, przyczyniam się do zdrowia naszej planety i generalnie po prostu mi ta opcja najbardziej odpowiada. Jest to też na dłuższą metę tańsze. I tak, no, no nadal zapominam o tym, żeby go brać. Pamiętam, że raz miałam taką sytuację, że przeciekły mi spodnie, przeciekła mi pewnie w tamtym, w tamtych czasach jeszcze podpaska, ale było to w autobusie, więc najwyżej widział ktoś tam z autobusu. Na szczęście moi rówieśnicy, moja klasa tego nie widziała, bo pewnie byłoby to dla mnie dość skrępujące, ale za każdym razem tak naprawdę bałam się, że mimo wszystko coś mi przecieknie. Zawsze starałam się nosić po prostu czarne spodnie, żeby tego nie było widać. Najgorsze były dla mnie W F-y i często starałam się zwalniać z nich, niestety nie każdy nauczyciel wychowania fizycznego zgadza się na zwolnienie z powodu e, miesiączki. I przechodzimy do takiego tematu bardziej już mamowego, e, czyli pierwszej miesiączki po ciąży. Pytanie jest, czy po ciąży długi czas ma się miesiączkę? E, I Po ciąży długi czas nie ma się miesiączki, chyba o to chodziło, e, tak myślę, bo po ciąży, jeśli karmimy, karmimy piersią, to tak naprawdę ja przez prawie rok nie miałam miesiączki. Dostałam ją dopiero w grudniu e, ubiegłego roku, czyli po prawie roku od urodzenia Rocha, ponieważ e, bardzo długo karmiłam piersią e, i nadal zdarza mi się karmić. Więc do momentu, kiedy Roch jadł w ciągu dnia mleko, e, nie miałam miesiączki, dopiero w momencie, kiedy przestawił się na pierś tylko w nocy, e, dostałam moją pierwszą miesiączkę. E, mówię o tym w jednym z vlogmasów, ponieważ wtedy też kupiłam właśnie mój pierwszy kubeczek menstruacyjny i nadal do tej pory go używam. To jest pytanie, które nie wiem skąd się wzięło. Um, bardzo dużo osób zadało to pytanie, a pytanie brzmi, czy jestem w ciąży. Nie, nie jestem w ciąży, póki co nic mi o tym nie wiadomo, a jeśli będę w ciąży, to na pewno Was o tym poinformuję i raczej nie będzie to na Q and A, tylko w jakimś osobnym filmie, osobnym zdjęciu na Instagramie, czy coś w ten deseń. Nie jestem w ciąży póki co, a przynajmniej tak mi się wydaje. To nie jest pytanie tabu, ale całkiem mnie rozśmieszyło, jakby tak stwierdziłam, że tego jeszcze nie było, więc pytanie, którego nikt mi jeszcze nigdy nie zadał, jaki mam rozmiar buta. Nie wiem dlaczego, ale zawsze mnie to ciekawiło. No, pewnie większość osób zauważyła na moich Balenciagach jest rozmiar buta i jest to czterdzieści, więc mam dość dużą stópkę. Chociaż w tych czasach już coraz bardziej taką typową, myślę. Kiedyś był to bardzo duży rozmiar, teraz są dziewczyny, które takie stopy mają, a nawet większe. Mam nadzieję, że mi fałdki nie wylatują za bardzo. Ostatnio były komentarze, że schudłam, teraz będzie, że przytyłam. Mi tu wystaje. Pierwsza wizyta u ginekologa. Jak wygląda badanie? I ten temat poruszałam w tym tutaj filmie, znajdziecie odnośnik. Jest o tym osobny film, ponieważ to, ponieważ to pytanie często się pojawiało, zdecydowałam się opowiedzieć o mojej pierwszej wizycie u ginekologa w osobnym filmie. Nie wiem, czy ten film jest jakiś z wysokich lotów, ale wydaje mi się, że jest całkiem aktualny. Jeśli nie, to możliwe, że kiedyś go nagram ponownie, ale póki co zapraszam Was tutaj, bo tam właśnie opowiadam o tym dokładniej, ponieważ wydaje mi się, że jest to takie dłuższe pytanie, dłuższy temat, który wolałam rozwinąć lepiej w osobnym filmie. Antykoncepcja kobiet w Polsce. To jest dość, e, mimo tego, że mamy dwudziesty pierwszy wiek, dość taki specyficzny temat. Powiem Wam, że mm, od e, kiedy urodził się Roch, bardziej się zainteresowałam antykoncepcją. Wcześniej e, no, wydawało mi się, że będę lecieć na prezerwatywach, ewentualnie tabletkach. E, nie słyszałam o w sumie żadnych innych sposobach antykoncepcji, nikt o tym mi nigdy nie mówił. Jak edukacja seksualna w szkołach e, wygląda, wszyscy wiemy, o takich rzeczach się nie mówi, edukacji w ogóle takiej w sumie nie ma, e, więc nigdy nie słyszałam o czymś innym niż tabletki czy prezerwatywy. E, dopóki nie urodził się Roch, później bardziej się zainteresowałam tym, żeby póki co w drugą ciążę nie zachodzić.
I okazuje się, że to jest straszne tabu, patrząc też na inne kraje, um, głównie skandynawskie, bo wiecie, że ja tam, tam, tam leży moje serduszko i e, wiele w tych krajach mi się podoba. A taka Norwegia na przykład ma mm, dofinansowanie na implanty e, antykoncepcyjne dla nastolatek, gdzie u nas to jest w ogóle nie do pomyślenia. Jakby w Polsce nie dość, że te implanty są strasznie, strasznie drogie, w ogóle e, ciężko go dostać, bo ja się pytałam mojego ginekologa, moja pani ginekolog powiedziała, że e, u nich zakładają na przykład spirale, e, wkładki takie domaciczne, mm, ale implantów e, nie, w ogóle w Polsce, no naprawdę jest to dość trudne. E, z tego, co ja się orientowałam, też jakoś bardzo, bardzo nie zależało mi na tym, nie wchodziłam jakoś bardzo głęboko w temat, e, no ale generalnie wiecie, inne kraje mają na przykład e, dla nastolatek, bo mówię o, o nastolatkach, o grupie wiekowej, w której jestem ja, e, dofinansowanie na takie rzeczy. Natomiast w Polsce nie dość, że jest to temat tabu, e, ciężko to dostać, to jeszcze jest to strasznie, strasznie drogie. A więc antykoncepcja kobiet w Polsce jest moim zdaniem dość trudnym tematem, a i nadal tematem tabu. A i tutaj kolejne pytanie w, w temacie antykoncepcji, czyli cytując, panicznie boję się zajścia w ciążę. Jaką antykoncepcję byś poleciła poza tabletkami? I to jest pytanie, na które ja odpowiedzi nie znam. Najlepiej antykoncepcję dobrać ze swoim własnym ginekologiem. Najlepiej pójść do lekarza i jego o takie rzeczy pytać. Ja po pierwsze nie jestem lekarzem, po drugie nawet cię nie znam, a więc moim zdaniem najlepiej jakbyś się właśnie udała do lekarza i wtedy z nim przedyskutowała ten temat. Dla każdego inna antykoncepcja będzie najlepsza, bo też nie ma jakby jednego rozwiązania. Więc ja osobiście nie mogę Ci pomóc, ale serdecznie zachęcam do tego, żebyś udała się do lekarza, który najprawdopodobniej Ci tej pomocy udzieli. Czy mówiłaś komuś o swoim pierwszym razie? Jak go wspominasz? Tak, moje najbliższe przyjaciółki wiedzą, jak wyglądał mój pierwszy raz, moi najbliżsi w sumie znajomi, ponieważ jak miałam swój pierwszy raz w gimnazjum, to było to dla mnie dość duże wow i powiedziałam o tym moim znajomym. W sumie to chyba było tak, że graliśmy na jakiejś imprezie w butelkę i ktoś się zapytał: ej Kinga, czy pierwszy raz boli? Bo ja byłam tą dziewczyną, która wśród tej grupy już miała to za sobą, a większość nie. I generalnie wspominam mój pierwszy raz mega dobrze. Pamiętam, że się wtedy rozpłakałam ze wzruszenia, ponieważ mój obecny partner wtedy bardzo się o mnie zatroszczył. Było to... No jest to dla mnie nadal bardzo miłe wspomnienie, ponieważ moim zdaniem wyglądał on idealnie. Naprawdę. No nie było, nie, nie był może jakiś mega romantyczny, jakieś świece i tak dalej, ale po prostu mm, czułam się wtedy najważniejsza. Jako że byłam młodsza, mniej doświadczona, to pytał mnie, co może zrobić, czy może zrobić, czy wszystko jest w porządku i, i bardzo, bardzo dobrze ten moment wspominam. Jakby, no nie będę się za bardzo rozwodzić, ale naprawdę wspominam super ten dzień.
Jaki według Ciebie jest najlepszy wiek na współżycie? I e, znowu, tak samo jak przy antykoncepcji, każdy ma swój, każdy inaczej dorasta. E, widzę po moich rówieśnikach nawet, że niektórzy no, są bardziej dojrzali, niektórzy mniej e, i w młodszych latach również tak jest. Um, dla niektórych idealnym wiekiem jest trzydzieści lat, dla niektórych piętnaście. Um, każdy ma swój i każdy e, po prostu, no nie wiem, to się czuje. Ja wiedziałam, kiedy, kiedy jest ten moment i moim zdaniem był to dobry moment. Każdy ma po prostu swój. E, i nie ma czegoś takiego jak najlepszy wiek. E, najlepszym może być, chciałam powiedzieć dziesięć, nie no dziesięć nie, ale piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, a może i nawet pięćdziesiąt. E, są osoby na pewno, które nigdy swojego pierwszego razu nie miały e, i też e, żyją i też pewnie e, były szczęśliwe, e, więc nie ma czegoś takiego jak najlepszy. E, moim zdaniem każdy ma swój i każdy powinien decydować o sobie. Teraz wchodzimy w takie bardziej intymne sprawy a, i smaczki z mojego życia, czyli czy nakrył Cię ktoś kiedyś na masturbacji albo na seksie. E, I niestety nie będzie żadnej pikantnej historii, <laughs> ponieważ nie miałam takiej sytuacji. I ostatnie pytanie, e, które też się przewijało, e, również bardzo dla mnie osobiste, e, czyli czy pokażę swojego nowego chłopaka w mediach? Nie. E, nie mam w planach pokazywać mojego partnera, partnerki, e, ktokolwiek by to w przyszłości był, e, ponieważ jakby no, nie jestem w stanie stwierdzić, ile będą trwały e, moje <laughs> związki na ten moment. E, życie się różnie toczy, póki co przynajmniej e, tak zakładam, że e, nie mam w planach pokazywać, nie mam w planach też mówić, czy jestem w związku, czy nie jestem. E, myślę, że e, takim momentem, w którym powiem Wam o tym, czy, czy z kimś jestem, czy nie, e, albo w sumie raczej, że jestem z kimś, a będą zaręczyny, e, postawiłam sobie takie, taki jakby próg, e, że e, jeśli się zaręczę, to to ogłoszę, e, bo na pewno będzie to dla mnie dość duże przeżycie e, i no wtedy zakładam, że mój związek już będzie stały. E, więc e, musicie jeszcze na pewno troszkę poczekać e, i obstawiam, że na razie e, się to nie zmieni. Kolejne miesiące na pewno Wam mojego nowego chłopaka w mediach nie będę pokazywać. Dziękuję Wam bardzo za ten film, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli jeszcze nie oglądaliście poprzednich części, to zapraszam Was oczywiście w opisie i może gdzieś w kartach, ponieważ tam również poruszam tematy tabu <laughs> i czasami jeszcze większe tabu niż tutaj. No myślę, że ten pierwszy odcinek był taki najbardziej pikantny i kontrowersyjny. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Przypominam, że teraz właśnie takie filmy będą pojawiać się co środę, natomiast w poniedziałki i w piątki będą vlogi. Więc Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, jeszcze raz na mój Instagram, przypominam o nowej opcji napisów, z której się mega, mega cieszę. E, Możecie również do tego filmu dodać polskie napisy, żeby na przykład osoby niesłyszące mogły e, z tego filmu również skorzystać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, buziaki. Pa, pa.